Wzywam posiłki! Wzywam wszystkie posiłki! Pilnie potrzebujemy wsparcia!
Pomocy! Ratunku!
Co się dzieje?
Co to za latający pudel?
Kino Świat przedstawia.
Charlie! Myślałem, że uciekłeś. Nigdy, nigdy więcej mnie nie zostawiaj. Obiecujesz?
No, obiecuję.
Aaa! Charlie? Ty mówisz?
Serio? Chyba dostałem jakieś supermocy!
Tak! Dajesz, Charlie!
Ale mam powera!
Patrzcie! Psi Wędżer!
Hej, mamo.
Jak to możliwe?
To wygląda na sprawkę kosmitów. Teraz, gdy słyszę wołanie o pomoc, no nie wiem, po prostu...
Nie możesz się powstrzymać.
Bingo! To jak ze smaczkiem. Jak tylko poczuję, to się odpalam!
Och, Charles, to początek twojego końca. Polizałeś mi pupę?
Smakuje jak radioaktywny kółeczek.
Danny, superbohaterowie się nie poddają. Świat mnie potrzebuje.
A co ze mną? Ja też cię potrzebuję.
Charlie!
Nic mi się nie stanie. Obiecuję. Zaufaj mi, Danny!
Charlie!
Słyszysz mnie? Charlie!
To był wypadek, nie poddawaj się. Jesteś superbohaterem.
Well, now's the time the world needs someone honest, faithful, that we can rely on. Shoot for the moon, reach for the stars.
Jesteś gotowy, Danny?
You got to
Tylko ty i ja, Charlie.
But anything is possible.
Super pies i kot łotr.
Dopadnę cię, kundlu. Będzie prawdziwa zadyma.
Tylko w kinach od 24 października.